Dzień dobry, kochani. Witam Was na moim kanale Jolki czy Dobre Światy. I dzisiaj mamy 29 marzec, sobota. Ten dzień, w którym jest nów początek z zaćmieniem Słońca pierścieniowym, już o tym mówiłam. Dzień szczególny, wyjątkowy, który rozpoczyna coś nowego, a zarazem coś się kończy. Dzisiaj jest, można powiedzieć, narodziny nowego. I to jest ten moment, gdzie wszystko się może zacząć i wszystko się może zakończyć, gdzie na pewno warto kończyć stare tematy. Wenus z Merkurym przechodzą z powrotem do Ryb na chwilę, bo są w tym ruchu wstecznym. A Neptun jutro wejdzie w zerowy stopień Barana. Także na kolejne kilkanaście lat, dobrze, niech tutaj ta zostanie, przyjdą nowe energie, duchowość będziemy wyrażać indywidualnie, tak to można nazwać. I przyjrzyjmy się energii tego dnia, na co my tak najzwyczajniej powinniśmy zwrócić dużą uwagę i pamiętajmy, że okres zaćmień to jest też wydobywanie z nas tego, co w ukryciu, i na pewno ten okres będzie miał wpływ na to, co przed nami. Jest to rozpoczęcie i zamknięcie pewnego cyklu. O, widzę, że to już chcę, dobrze. Także Zachęcam do introspekcji wewnętrznej, do takiego zaglądania w siebie, bo wsteczny ruch osobistych planet zdecydowanie do tego zachęca, jak również zachęca do tego, żeby bez żalu zamknąć to, co już nam naprawdę nie służy. Więc zobaczmy, co dla nas Wszechświat proponuje, na co zwrócić uwagę, co nam podpowiada i co my tu mamy. Pierwsza karta z tarota Boscha to jest pokusa. Jak widać, jest to skuszenia Adama i Ewy. Druga karta, mamy kartę smutku, poszukiwanie miłości, transurfing rzeczywistości i poddanie się z kart anielskich. Nawet nie zwróciłam uwagi, że wypadły dwie karty. Druga to jest Archanioł Rafał. No to zobaczymy. Jak chciały dwie przemówić, to czemu nie? Więc zobaczmy. Pokusa to są nasze pragnienia, to są nasze namiętności, chęci i tarotowa karta diabła, 15. Wielki Arkan, właśnie też mówi o pokusach. Nawet powiem, że jest taką bardziej mocną energią, bo mówi o uzależnieniach, o zniewoleniach. I co nas tak naprawdę kusi? Kusi nas chęć poznawania i to jest akurat w pozytywie, więc bądźmy ciekawi. Tutaj Adam i Ewa przypłacili wygnaniem z raju za swoją nadmierną ciekawość. Więc myślę, że w tym negatywie to jest to, kiedy chcemy przedobrzyć albo kiedy nie patrzymy na konsekwencje swoich wyborów, albo jak nie bierzemy odpowiedzialności za swoje wybory, co może podpowiadać karta straty. Bo kiedy coś robimy, co nie jest naszym powołaniem, naszym przeznaczeniem, nie spędzamy, bo takie słowo mi tutaj wpadło do głowy, ale podążamy cudzymi ścieżkami i kiedy się budzimy, że to nie nasze było to kuszenie, może podpowiedzi innych, może chęć podobania się, o czym może podpowiadać trzecia karta, poszukiwanie miłości, czyli poszukiwanie akceptacji, zadowolenia takiego od innych, to może być przyczyną naszych smutków. Patrząc na dzisiejszy dzień i że jest to czas nowiu i zaćmienia, więc warto się przyjrzeć właśnie temu, co nas kusi, co nas w jakiś sposób zniewala, co powoduje, że nie podążamy własną drogą. Może trzeba z czymś się pożegnać, a może coś już jest w naszych sercach, co nas boli. Pamiętajmy, że przechodząc stratę, ból, może zakwitnąć coś nowego i pięknego. Nigdy te transformujące doświadczenia nie są dla naszej szkody, są dla naszego najwyższego dobra. I patrząc na pewne rzeczy z innej perspektywy, na pewne sytuacje, sprawy, że to służy naszemu wzrostowi i poszukiwaniu miłości, ale tej do siebie, tej własnej. Bo tak naprawdę nigdy nie należy szukać miłości, ona nas sama znajduje, jeżeli chodzi o tą miłość ze świata zewnętrznego. Jeżeli jesteśmy napełnieni tą miłością, tą akceptacją do siebie, szacunkiem do siebie, to to, co ma do nas przyjść, to do nas przyjdzie. I ja bym te karty dzisiaj interpretowała właśnie w ten sposób przy tym nowiu w baranie, gdzie baran to jest ten pierwszy oddech, to jesteśmy my, nasza Poszukiwanie naszej tożsamości, nas samych, działanie w kierunku odnajdywania siebie. Więc jeżeli mamy odnaleźć siebie, a jutro wejdzie Neptun do Barana i będzie nas kierował na odnajdywanie tej głębi w nas i dla nas, bo Neptun jest tą wyższą oktawą Wenus, tym, co jest bezgraniczne jak ocean. Jest wszystkim i niczym. Jest czymś rozmytym, nieuchwytnym, jak archetyp ryb. Jest czymś niepoznanym do końca. Ktoś mądrze kiedyś powiedział, nawet nie wiem, gdzie to usłyszałam, że zbadaliśmy kosmos, a nie zbadaliśmy oceanów. Więc zobaczmy, jaka jest głębia w nas. Warto dzisiaj wszystkie smutki i żale pozwolić się im wyrazić i je odczuć, żeby odnaleźć miłość. Miłość do nas samych, zdecydowanie do nas samych, bo to, co od człowieka, co dajesz, do ciebie wraca. I dzisiejszą przestrogą jest, żeby nie dać się pokusić pozostania w miejscu, pozostania starym programom, które nas trzymają, dać sobie za wyższy cel szukanie dobra w sobie. Możemy rozpatrzyć, z czego my jesteśmy niezadowoleni, co sprawia, że stoimy w miejscu. I pamiętajmy, że smutek występuje pomiędzy światami materii i ducha, gdzie przytłacza ból wywołany jakąś stratą.
I jeżeli się mu tak poddajemy, to wydaje nam się, że on nie ma końca, że on nie ma granic. Ale nie widzimy, że zasilamy coś nowego, pięknego, że z tej transformacji, bo w tarocie jest to dziesiątka mieczy, nazywana małą śmiercią, jest kartą transformacji, bo tu nie chodzi o śmierć ciała, tylko o śmierć ego, śmierć myśli, jakiejś części naszych przekonań, które nam już nie służą, a dzięki przepracowaniu tego możemy wzrastać nowi i piękni. Poddanie się jako pierwsza karta. Przybliżę jeszcze. Ilekroć sprzeciwiasz się czemuś w twoim życiu, owo coś uparcie w nim trwa. Poproś anioły o pomoc w pozbyciu się sprzeciwu twego ego, wewnętrznego konfliktu, walki, schematów myślowych i rutyny, by twoje życie wypełniło się prawdą i radością. Poddając się przewodnictwu swojego wyższego ja, zyskujesz całą energię, którą trwoniłeś do tej pory na sprzeciw. Otrzymujesz duchową nagrodę w postaci witalności, wewnętrznego pokoju, harmonii i przede wszystkim miłości. Daj się zatem ponieść nurtowi życia, odpręż się i dostrój do wibracji. Polegaj na swojej intuicji, wiedząc, że anioły zawsze będą cię wspierać. Afirmacja: poddaję się nurtowi życia. I właśnie dzisiejszy dzień zachęca do takiego poddania się, do wylania tych łez, które są do wylania, do tego, żebyśmy, jeżeli nas to bezpośrednio nie dotyczy, a mamy wokół siebie osoby, które kochamy i które przeżywają jakiś ból, jakieś rozterki, żebyśmy potrafili przy nich stanąć z tą swoją dojrzałością, mądrością, aby ich wspierać. Bo każdy potrzebuje tą swoją żałobę przeżyć do końca, we wszystkich jej etapach. I czasem my jesteśmy tylko cichymi wspierającymi. Bywa, że Patrzymy, jak coś, co stoi na drodze, ciągnie naszych bliskich. I każdy musi przeżyć swoje doświadczenie od początku do końca. Czasem my jako rodzice patrzymy na zmagania naszych dzieci. Chcielibyśmy otrzeć im łzy, oszczędzić im bólu, ale tak naprawdę trzeba sobie uświadomić, że każdy ma swoją drogę do przejścia i czasem możemy tylko trwać w miłości i w takiej gotowości do bycia wsparciem. Więc poddanie się jest brakiem sprzeciwu wobec tego, co się już wydarza. A żeby przyciągnąć coś nowego, trzeba trwać w postanowieniu szczęścia w swoim życiu. Archanioł Rafał. Wyciągnięcie tej karty oznacza błogosławieństwo, ponieważ Archanioł Rafał przynosi zdrowie i obfitość. Pomoże Ci rozwinąć dar intuicji wewnętrznych wizji. Wezwij go, jeśli potrzebujesz pomocy w tych dziedzinach życia. Archanioł Rafał ochrania także podróżnych. O, i w tym miejscu pozwolę sobie przerwać, bo mamy dzień osobisty 5, a jest to dzień związany z ruchem, więc jeżeli się gdzieś wybieramy w tym dniu, to pamiętajmy, że ta energia nas wspiera. Jeżeli planujesz zatem wyjazd, karta ta przyniesie Ci pomyślność. Jeśli jesteś uzdrowicielem lub też pragniesz nim zostać, Archanioł Rafał obdarzy Cię czystą, boską energią. Archanioł Rafał działa za pośrednictwem zielonego promienia uzdrowienia i równowagi. Wyobraź sobie więc, że jesteś otoczony przejrzystym, szmaragdowym światłem i wezwij jego pomoc. Afirmacja: jestem szczęśliwy, zdrowy i doświadczam obfitości. Moi kochani, W tej energii dzisiejszego dnia właśnie też mogą się pojawić nowe, ekscytujące możliwości. Badajmy, żeby to nie było coś, co nie będzie nam służyło w przyszłości. Żebyśmy nie wylewali nadaremno potoku łez z nietrafionych decyzji. Karta zachęca, żeby dziś przyjrzeć się, czemu warto się dać pociągnąć. Co jest dla nas ważne w życiu. Wylać z siebie żal, uwolnić się od niego, abyśmy na bazie tego mogli wzrastać. Zadbać o ukochanie siebie i poddać się, prosząc Archanioła Rafała o wsparcie i pomoc. Dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, że to, co usłyszeliście, będzie pomocne i żegnam się z Wami do jutra. Pa!